Siema, dzisiaj ciąg dalszy mojej fascynującej historii z Decathlonem. Paczka w końcu doszła, ale sprawa wygląda tak, że za dokładnie cztery dni minie miesiąc, odkąd złożyłem to zamówienie. Także no naprawdę super obsługa klienta, tutaj dziesięć na dziesięć, tragedia. Tak jak wspominałem w zeszłym odcinku, pani mówiła, że wszystkie te zamówienia są z magazynu z Francji, a tutaj mam Decathlon, Centrum Zaopatrzenia, Łódź. Tak jak mówiłem, zostałem wprowadzony w błąd i dopiero ta druga pani z infolinii, yy, no powiedziała jak jest, nie? Oczywiście świetne zapakowanie. Wszystko sobie lata luzem. Ważne, że w końcu przyszło, nie? Ale gdybym wiedział, że będzie miesiąc czekania na to, to bym się nie wkurzał. Po prostu mam problem do tego, że wszystkie te produkty wyświetlały się na stronie jako dostępne. I próbowałem się skonsultować przez czat online e, ze sklepem, o co chodzi. To ten czat nie działał. Dzwoniąc na infolinię, pierwsza pani wprowadziła mnie w błąd. Dopiero druga pani sprostowała, jak wygląda ta sytuacja. I, i na pewno już zmienię swoją opinię o Decathlonie po tym wydarzeniu. Bo Decathlon na przykład wpycha się w szkolnictwo i awanturuje się, że powinna być matura z W F u, więc ja Decathlonowi bardzo radzę. Yy, zajmijcie się najpierw tym, co dotyczy kompetencji waszego sklepu, czyli terminowym wysyłaniem przesyłek. Także w każdym razie zamocuję sobie tą dętkę do B'Twina. Wiem, że krytykuję Decathlon, a mam B'Twina, ale to jest drugi rower kupiony dawno temu. B'Twiny wiemy jakie są. Miałem zawsze opinię o Decathlonie jako taką, ale chyba nie jesteście zdziwieni, że ta sprawa z tą paczką mnie poirytowała. Jeśli chodzi o moją opinię o tych dętkach, to są one takie w miarę. Takie, takie zwykłe, takie okej. Te łatki były spoko, dlatego ja wybieram drugi raz. Tych natomiast nigdy nie używałem. Teraz sobie je przetestujemy. B'Twin umyty w końcu. Ma powietrze w obu kołach. Jedna dętka jest nowa, drugą dało się połatać. Yy, tą kolejną też się dało połatać, yy, ale zostawiłem ją jako zapasową, bo skoro już kupiłem nową, no to spoko. Jest jeszcze mokry, był właśnie wymyty, no bo nie było za, na nim za dużo jeżdżone, tylko po prostu z kurzu musiał być obmyty. Oczywiście nie oszukujmy się, ten B'Twin to jest złom. Miałem serię z małych upgrade'ów robionych właśnie w nim. Kiedyś, dawno temu. Myślałem, że on jest trochę lepszy, ale okazało się, że no tak nie bardzo.
Trochę jest w niego włożone, tak jak widzicie, nie wszystko może jest rozsądne i potrzebne, ale w każdym razie szkoda się go pozbywać. I chciałbym zrobić taką właśnie znowu miniserię z Monshim, z przywracania tego B'Twina do życia. No bo on teoretycznie jeździ, ale są małe poprawki do zrobienia przy hamulcach. Ja już kiedyś dawno temu regulowałem, ale nie wiem, czy dalej działają poprawnie obydwa. Niestety tak się składa, że cały calusieńki napęd jest do remontu. No i rama jest bardzo dziwna, bo jest to rozmiar X L, bardzo duża główka ramy. Rura podsiodłowa też dziwny design, ale to już starzy widzowie będą pamiętać. Natomiast spoko jest kolorystyka. Ta wersja kolorystyczna mi się bardziej podoba niż te odblaskowe, pomarańczowe bądź żółte. Chociaż pamiętam, że to było w modzie, ale bardzo dawno temu, jak byłem w młodszych klasach podstawówki. Potem te B'Twiny stały się mniej popularne i można właśnie je kupić używane. Coś, co mnie bardzo dziwi, że one jeszcze nie zeszły z ceny, że one stoją w cenie. Moim zdaniem za te B'Twiny kupując je nowe się przepłaca. One są w dużo lepszym stanie niż ten mój i nie wymagają remontu. I w sumie tak trochę mi z klikiem dostał Dartmoory streamy, bo je zostawiłem w razie gdyby je wsadzić do Primala, ale tak jak widzicie, one też już są trochę zjechane. No i po prostu jak na razie będą służyć w tym B'Twinie. Wiem, że one są trochę ostre, co prawda te piny są już przytępione po takim czasie użytkowania i że do takiego B'Twina może trochę nie do końca. Zobaczymy. Ma jeszcze trochę ta rama ślady kleju na gorąco od LEDów, kiedy B'Twin był jeżdżącą choinką. Jest też dużo takich pierdoł, które trochę kosztują, tak jak siodełko ze sztycą. Ale plan jest taki, żeby z Monshim właśnie tą renowację tego B'Twina zrobić maksymalnie po kosztach. Ponieważ no nie oszukujmy się, szkoda kasy na to. Jako daily rower, okej, no może by się to nadało co dla niektórych, co mniej latają, a bardziej sobie jeżdżą. Aktualnie to był rower mojego taty, ale on jest podobnego wzrostu co ja i mu się nie podoba ten rozmiar ramy, więc aktualnie na nim nie jeździ. Jedna manetka jest tutaj wymieniona na taką już w miarę cywilizowaną manetkę SRAMa. Tutaj jest grip shift przedni. To nie jest aż tak ważne, natomiast tylna manetka była już trochę uszkodzona. No tak, historię tego B'Twina widzowie znają. Kupiłem go, zanim kupiłem swojego pierwszego Dartmoora do skakania. Myślę, że ciekawy odcinek z tego wyjdzie.